Cześć, jestem Sara. Dzisiaj jest 15 styczeń 2024 rok. Siedzę sobie tutaj w moim pokoju. Mieszkam u mamy. Jest godzina, nie wiem, jakaś pierwsza ileś. Może za niedługo chyba druga będzie. Moje marzenia, moje wielkie marzenia, które bardzo chcę sobie spełnić, to zostać piosenkarką, wydać mnóstwo własnych piosenek i być aktorką, grać w filmach i może też w serialu. Tak, w serialu. Chociaż oby w jednym. <laughs> Tak. Po prostu żyć te hollywoodzkie życie. <laughs> Też jedno z moich wielkich marzeń to podróżować po całym świecie, zobaczyć świat i po prostu żyć życiem. Spotkać celebrytów, no po prostu moje wielkie marzenie to po prostu być znana na całym świecie. Tak jak Michael Jackson, Nicki Minaj, Eminem. I love Eminem. <laughs> Tak, to jest takie moje marzenie. Może też fajnie by było wydać własną książkę i nakręcić własne filmy. To są takie moje największe marzenia. Po kroku po kroku do nich się zbliżam, ponieważ to, co osiągłam do tego czasu, no to piszę piosenki, gram na organach. Jeszcze się uczę grać na organach, jeszcze nie umiem perfekcyjnie, ale wymyślam sobie różne melodyjki i takie tam. No i śpiewam. I drugie osiągnięcie, no to chodziłam przez cały, nie, przez pół roku chodziłam na praktyki do teatru co czwartek. Kręcę filmy na YouTube, tak, bo jedno z moich wielkich marzeń też, no to właśnie być youtuberką. Dlatego nagrywam na YouTube. Mam 42 subskrypcji. Bardzo się cieszę. Pamiętam jeszcze, jak miałam 20, a teraz mam 42. <laughs> Więc to na razie wszystko, co osiągnęłam do tej pory. Wymyślam sobie różne piosenki, wymyślam sobie różne scenariusze, takie filmowe, bo mam w planach nagrać taki serial na YouTube, taki krótki, taki fajny. Mam nadzieję, że mi się to uda. I też chcę napisać właśnie książkę kiedyś. Ja po prostu bardzo, bardzo jestem kreatywna w takich sprawach, więc mam nadzieję, że mi się to też uda. I tak. I na następny rok sobie marzę, że jak nagram ten filmik znowu za rok, ponieważ teraz co roku będę nagrywać te filmiki, żeby po prostu widzieć postępy. Ja co roku będę nagrywać i nagrywać i nagrywać te filmiki, aż do czasu, kiedy spełnią się wszystkie moje marzenia. I wtedy, kiedy spełnię wszystkie swoje marzenia, to wtedy przestanę nagrywać te krótkie filmiki. Więc zobaczymy, ile filmików <laughs> nagram. I na następny rok, jak za rok to nagram, no to mam nadzieję, że będę miała 1000 na YouTube subskrybentów, subskrypcji, że będą w sieci już moje piosenki. Mam nadzieję, że dwa chociaż będą. I że uda mi się nagrać serial, zrobić serial, że no tak, nagrać serial na YouTube. Mam nadzieję, że do następnego roku to się spełni, bo kto wie, może już w następnym roku będę mega popularna i się spełni od razu całe moje marzenie. Ale tak, no zobaczymy. Więc widzimy się za rok. Pa, pa!